Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na analizę kolejnego tygodnia. Mamy od 9 do 15 października. Taki cytat, który będzie nam towarzyszył przez cały tydzień łącznie, będzie się również odnosił do tego nowiu, który będziemy mieć w sobotę 14, nowiu z zaćmieniem. I pamiętajmy o tym, że ludzie są tak niezwykli jak zachody słońca, jeśli pozwolisz im takimi być. Kiedy patrzę na zachód, nie łapię się na mówieniu, rozjaśnij nieco pomarańcz w prawym rogu. Nie próbuję kontrolować zachodu. Oglądam go z zachwytem nad tym, jak się rozprzestrzenia. Carl Rogers. No i tak sobie myślę, że oglądajmy siebie, oglądajmy innych, zachwycajmy się tym i niczego nie zmieniajmy. 9 października mamy poniedziałek i chciałabym zwrócić uwagę na jedną rzecz. To może być bardzo napięty poniedziałek. Również może się pojawić, niezależnie od naszego świadomego ego, taka chęć wzięcia odwetu. I znowu, winien czy nie winien, chcemy coś zrobić. I ktoś też chce zrobić właśnie w kategorii odwetowej. Króluje w poniedziałek nieporozumienie, sytuacje ciemne, zagmatwane, nieprzyjemne. Czasem spotykamy ludzi, których po prostu nie powinno się spotkać, których spotykać normalnie nie chcemy, którzy są dla nas trudni, uparci i mocno naciągający fakty na swoją stronę. I to może być też poniedziałek. Poniedziałek jest taki ostry, niepohamowany w gniewnych reakcjach, reakcjach mrożących czasem nasze serce, a czasem prosto w nie uderzających. Oczywiście wiecie, że przesadzam, ale to układ, kiedy o złapanie guza wcale nie jest trudno, nie trzeba się wysilać. Zatem bez ryzyka, bez narażania się. Unikajcie również sytuacji niejasnych, bo może się zdarzyć, że ktoś nas będzie chciał w nie wplątać. No to co robić? Pamiętajcie o oddechu. Oddech nas odpręża, relaksuje. Oddychajcie, unikajcie kłótni, zgiełku, jazgotu wielkiego świata. Ten jazgot, pamiętajcie, on i tak się odbędzie, tylko może tym razem bez naszego udziału. Wenus w poniedziałek przechodzi do znaku Panny po długim, bardzo długim, cudownym pobycie w znaku Lwa. I teraz zacznie owa Wenus. No i my razem z nią wyciągać praktyczne wnioski z obserwacji i działań letnią porą.
10 października mamy wtorek. I mamy taki układ Wenus i Saturna. I te układy zazwyczaj mają ze sobą na pieńku. Mamy opozycję. Wenus, jak wiecie, jest przyjemnościowa, nawet w Pannie. Żartuję, w Pannie bardzo. A on jest ascetyczny, niezależnie od tego, co robi. We wtorek mamy opozycję. Wenus sobie weszła do Panny, Saturn jest w rybach w RC i to bardzo mocno może Was odnieść do sytuacji, które zostały, czy do układów, które zostały zawiązane, nawiązane w połowie marca 2023 roku. I to może świadczyć o tym, pokazać Wam, że te układy, czy te sytuacje nie będą się mogły rozwijać nadal, nie będą satysfakcjonujące, pokazują swoją drugą, niekoniecznie dobrą stronę. Nie bierzcie dzisiaj niczyich słów na serio, obietnic, które i tak nie będą mogły być zrealizowane. Nigdy. Układ nowy, który teraz chcecie zawiązać, coś się fajnego wydarzyło, nie powiedzie się po prostu. Wtorek za to jest dobry na obliczenia, na sporządzanie planów finansowych różnego rodzaju, na oglądanie drugiej, niekoniecznie fajnej strony medalu, ale ją widzimy. I na tym się zatrzymajcie. Działanie i konkretne sytuacje to jest kwestia środy. 11 października mamy środę, a Pluton przestaje się cofać. Tak jakby wszystko to, co było mroczne, niedokończone, niezamknięte, zaczęło się rozstrzygać, zostało rozstrzygnięte. Widzicie, że ma się ku zakończeniu. Wszystko to, co doskwiera, ma szansę być uzdrowione od teraz na zawsze, ponieważ mamy znowu opozycję, tym razem Słońca do Chirona. Mamy możliwość spotkania oświeconych terapeutów i terapeutek, genialnych odkryć medycznych, możemy doświadczać, a przede wszystkim to jest możliwość uzdrowienia, balsamicznego działania, przeróżnych historii, które nam się wydarzają w środę, opowiadanych czy doświadczanych. To jest stan odzyskiwania równowagi albo w ogóle równowagi, stan harmonizowania duszy, ciała i umysłu. To również dzień, gdzie spotykamy nauczycielkę, nauczyciela, sami doświadczamy mistrzostwa, możemy też pełnić właśnie taką funkcję. Działamy, cokolwiek robimy, działamy w duchu równowagi, odnowienia, działamy dla siebie, dla społeczeństwa, w imieniu własnym, cudzym, ale działamy właściwie. I wszyscy są nastawieni na harmonię i na balans. 12 października mamy czwartek. Mars przechodzi do znaku Skorpiona i rozpoczyna się bardzo ważny układ dla Skorpionów, bo to jest czas, kiedy wyrzucacie wszystko to, co zbędne. Zauważcie, Słońce jeszcze jest w wadze, czyli nie wasz moment urodzeniowy, nie wasz nowy układ, ale Mars wybiegł do przodu, jak to zwykle on. I przede wszystkim robi porządek w emocjach. Mars w Skorpionie dodaje tempa znakom ziemi również, czyli bykom, pannom i koziorożcom, oprócz tego, że skorpionom, czyli uaktywniacie się, działacie intuicyjnie, pokonujecie przeszkody, które do tej pory były trudne i były nie do przeskoczenia. To szczególna informacja dla znaków ziemi. Osoby z początku znaku skorpiona, ryb i raka was może nosić po świecie i chcecie ruszyć z posad bryły świata lub cokolwiek innego. No i robicie to. Każda inicjatywa teraz rozpoczęta zostaje uwieńczona sukcesem. Nie wahajcie się zatem, wychodźcie naprzeciw nowym przedsięwzięciom. 13 cudowny dzień, 13 piątek, ale fajnie. Pięknie przed nowiem. A Saturn z Marsem dogadują się w ramach współpracy i to jest czas, kiedy współpraca zostaje podniesiona do rangi sztuki. Możemy planować na długie lata właśnie współpracę, możemy ją rozbudowywać, możemy ją formalizować. Możemy również budować coś od podstaw, czy to przedsiębiorstwo, czy coś postawić na nowo, na przykład z ruin. I to nie są metafory, mówię o konkretach, bo uczuć w ten sposób nie zrealizujemy, ale konkrety na lata, czy kontrakty na lata, poprzez własne działanie intuicyjne, poprzez własne działanie spontaniczne dokonuje się postęp. Dokonujemy też w piątek 13 niesamowicie korzystnego dla siebie obrotu spraw. Wykorzystajcie ten układ przed nowiem. 15 października mamy niedzielę, a w niedzielę zatęsknimy, słuchajcie. Czasem kwinkunks ma taki posmak, tęsknoty, pragnienia, które nie może być zrealizowane. I po zaćmieniu zbierze nam się na wspomnienia, wrócimy do swego najlepszego czasu, niezależnie od tego, jak dawno to było, miesiąc, dwa temu, czy 15-20 lat. Wrócimy do okoliczności, które nas uszczęśliwiały, do ogrodów, lasów, czasem miast. Obraz miejsca będzie nam towarzyszył, to jest cudowne. I wrócimy też do relacji nam najbliższych. Czasem to będzie i miejsce, i relacje, czasem tylko relacja, czasem tylko miejsce, albo aż. I to będą znowu układy, które do nas powracają, przyjacielskie, rodzinne, miłosne. Zapragniemy je przywrócić, zobaczyć siebie samą, siebie samego z tamtych lat. I nie chodzi o to, że przywracamy osoby, tylko chcemy być tacy, chcemy być takie, jakie byłyśmy. Chcemy poczuć energię z tamtego czasu. I układ i zaćmienia, i Plutona w ruchu prostym, czyli układ zaćmienia i Pluton, to może być początek dążenia do ideału, który nie będzie realizowany kiedyś tam, kiedyś tam <laughs> odkładany, tylko właśnie od teraz. Od teraz przez 20 lat, bo Pluton wchodzi już w nowy kurs. Oczywiście on jeszcze wraca po swoich śladach, ale słuchajcie, to są takie jego ostateczne rozgrywki. Zatem pięknego tygodnia Wam życzę i życzę Wam pięknych zachodów słońca i pięknych ludzi. I niczego nie poprawiajcie.